Najmłodsi mieszkańcy Wrześni wzięli udział w balu przebierańców zorganizowanym dla nich w Ośrodku Kultury. Bal każdego roku organizuje Klub Ośmiu, jednak tym razem nie udało się go zorganizować zgodnie z tradycją w karnawale, ale dopiero po świętach wielkanocnych. Impreza przeznaczona jest głównie dla przedszkolaków i uczniów szkół podstawowych.
Od początku działalności klubu powstał taki pomysł na robienie takiego baliku dla dzieci szkół podstawowych i, i przedszkoli. I co roku organizowany jest ten balik w ferie z racji karnawału, ale w tym roku nie udało nam się tego zrealizować, więc w ramach tego teraz bal wiosenny zrobiliśmy. Dzieci przychodzą, zawsze mamy dużo dzieci, bardzo się cieszą, bawią się. Mamy właśnie klaun, tak jak ja jestem dzisiaj przebrana za klauna i cieszą się bardzo z tego, że mogą przyjść, pobawić się i to jest też za darmo dla tych dzieci, więc każdy może przyjść.
Dla uczestników balu przygotowano mnóstwo atrakcji muzycznych oraz gier i zabaw.
Dzisiaj oprócz baliku, który oczywiście jest, zostało przewidziane klauny, malowanie twarzy otóż i zabawa przy przebojach przedszkolnych, ale też takich klasykach jak Lambada, Makarena. Balik oczywiście zaczyna się od klasycznego pociągu, co dzieci oczywiście wszystkie w przedszkolach dobrze znają i bardzo lubią. Oczywiście tak zostały przewidziane konkursy z nagrodami, które są, myślę, że bardzo interesujące, oraz yy, poczęstunek, ciasteczka i soczek dla wszystkich uczestników.
Organizację balu tradycyjnie finansowo wsparły władze miasta i gminy. Tomasz Raczek był gościem ostatniego literackiego spotkania niecodziennego. Znany krytyk filmowy mówił we wrzesińskim Bulwarze dwadzieścia cztery, jakich filmów nie poleca oraz podpowiadał, jak reagować, kiedy w kinie trafimy na kiepską ekranizację.
Zachęcam do buntu, zachęcam do niepokoju.
Jak, jak, jak mamy się buntować?
Tupać, krzyczeć, gwizdać, nie kupować biletów, protestować, pisać, wierzyć w to, że mamy siłę sprawczą, że my mamy siłę. My wszyscy. Ja oczywiście jako ten, który się zajmuje zawodowo pisaniem, mam większą siłę, albo inaczej nawet powiem, ta siła widzów, jeśli ja ją zagarnę i zorganizuję, to dzięki mnie dalej zajdzie, że tak powiem. Mogę ją wykatapultować. Natomiast potrzebuję za sobą mieć tę siłę widzów, po to, żeby nie być samemu.
Krytyk filmowy miał okazję pracować z wybitnym filmoznawcą Zygmuntem Kałużyńskim. Czy to właśnie dzięki niemu redaktor naczelny miesięcznika Film nie boi się używać ciętego języka i ostrej riposty?
Ja nie wiem, czy to jest jego szkoła. Niewątpliwie my się zawsze zgadzaliśmy, jeśli idzie o to, że trzeba wyrażać swoje emocje i, i swoje zdanie i nie należy lawirować. Ale mnie tak uczono już na studiach, czyli w Akademii Teatralnej. Inna rzecz, że Zygmunt kończył tę samą szkołę, kiedy jeszcze się nazywała P I S T. U Leona Schillera, Państwowy Instytut Sztuki Teatralnej. On kończył Wydział Reżyserii.
A ja kończyłem w Państwowej Wyższej Szkole Teatralnej, bo tak ją przemianowano, Wydział Wiedzy o Teatrze, więc my jesteśmy właściwie po tej, po tej samej szkole. I mnie powtarzano na studiach, że krytyk i nawet w ogóle widz jest zobowiązany do tego, żeby reagować uczciwie i żeby nie, nie powstrzymywać się od reakcji. Jako studenci, byłem wtedy szefem koła naukowego, chodziliśmy do teatrów warszawskich i na złych przedstawieniach wytupywaliśmy aktorów.
Organizatorem spotkania we Wrzesińskim Bulwarze było Stowarzyszenie Klub Twórczości Różnej Coś Innego. Na wrzesińskim rynku przez dwa dni stacjonowało mobilne Centrum Naukowe Planeta Energii. Było to możliwe dzięki uczniom z Samorządowej Szkoły Podstawowej numer jeden, którzy wzięli udział w ogólnopolskim konkursie edukacyjnym.
Grupa Energa już od trzech lat organizuje program edukacyjny Planeta Energii. W jego ramach prowadzimy konkurs dla klas jeden trzy szkół podstawowych, w ramach którego nauczyciele wraz ze swoimi uczniami muszą przeprowadzić zajęcia energii elektrycznej według przygotowanych przez nas materiałów oraz przeprowadzić zajęcia takie dodatkowe według własnego pomysłu autorskiego. Oczywiście to wszystko związane musi być z energią elektryczną i ma służyć propagowaniu wiedzy o energii elektrycznej. Następnie y, nauczyciele przygotowują sprawozdania, składają je do nas i my w oparciu o te sprawozdania wybieramy dziesięciu zwycięzców. I jedną z takich zwycięskich klas jest właśnie klasa pierwsza E ze Szkoły Podstawowej z Wrześni, która z pa-, razem z panią Beatą Mocek, y, zwyciężyła w naszym konkursie.
Osoby, które odwiedziły Planetę Energii, wzięły udział w kilku eksperymentach. Wykładowcy z Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego namawiali, aby niektóre z nich wykonać w domu.
Jeżeli mamy jakąś cytrynkę, mamy jakiś miernik do, do pomiaru napięcia, bez problemu możemy także taką cytrynkę dwa gwoździe zamontować, połączyć jakimiś przewodami i, i sprawdzić, czy jednak my tutaj nie, nie kłamiemy.
Klasa, dzięki której centrum przyjechało do Wrześni, ma szansę wygrać nowoczesną tablicę multimedialną. Wystarczy wejść na fanpage Planety Energii na Facebooku i kliknąć w Galerię Wrześni. Rozwiązanie konkursu nastąpi w czerwcu. We Wrzesińskim Ośrodku Kultury przez kilka dni poszukiwano talentów. Dzieci prezentowały się w kilku kategoriach. W ostatnim dniu prezentacji twórczości artystycznej wszyscy wyróżnieni zostali nagrodzeni.
Talenty wybieraliśmy w kategoriach plastycznej, fotograficznej, wydawniczej, literackiej, muzycznej. Tutaj była muzyka instrumentalna i muzyka wokalna, teatralna, recytatorska, taneczna.
W ostatnim dniu przeglądu poszukiwano zdolnych tancerzy. Jak przyznał znany hip-hopowiec, który był również członkiem jury, w tej kategorii talentów nie brakowało. Poradził również osobom, które interesują się tańcem, aby nie czekały z zapisaniem się na profesjonalne lekcje.
Przede wszystkim zwracaliśmy uwagę na oryginalność, ponieważ w tym wieku technika to nie są jeszcze takie różnice. Ta technika się Że tak powiem, krystalizuje w przyszłych latach. Natomiast w tym wieku wszyscy tańczą podobnie, więc liczy się przede wszystkim pomysł, kreatywność, oryginalność. Na to zwracaliśmy uwagę najbardziej.
Listę nagrodzonych osób można znaleźć na stronie wok września kropka p l. Bulwar dwadzieścia cztery ma kolejną propozycję, to nie tylko dla mieszkańców Wrześni. Tym razem zaprasza na warsztaty kulinarne. Niecodzienne spotkania rozpoczęto od kuchni azjatyckiej.
Warsztaty polegają na tym, żeby pokazać ludziom, że gotowanie i przebywanie w kuchni nie jest rzeczą nie do zniesienia i można tanimi, że tak, tanimi środkami bardzo urozmaicić dania, ugotować ciekawe potrawy i poeksperymentować.
Każdorazowo warsztaty prowadzić będzie blogerka kulinarna Katarzyna Bartoń. Przekonuje ona, że kuchnię azjatycką można serwować także na co dzień w domu. Nie ma również problemów z nabyciem potrzebnych produktów.
Zaczniemy tajską zupą z kurczakiem, z mlekiem kokosowym, z chili, z dodatkiem sosu rybnego. Dalej będą chlebki naan z dwoma rodzajami sosu, z sosem bazyliowym i z sosem pomidorowym. Dwa rodzaje chlebków naan. Jedne będą z dodatkiem jogurtu, drugie będą bez dodatków, które powodują wyrastanie i bez jogurtu z samym mlekiem. Dalej mamy dwa dania mięsne z kurczaka, słodko-kwaśny kurczak z owocem mango i pikantna wieprzowina z przyprawą pięć smaków.
Kolejne niecodzienne spotkanie kulinarne zaplanowano na ósmego maja. Rekordowa liczba biegaczy wzięła udział w jubileuszowym trzydziestym już biegu kosynierów. Na starcie pojawiło się przeszło sześćset biegaczy, w tym około stu pięćdziesięciu z samej Wrześni. W ubiegłym roku liczba ta nie przekroczyła trzystu osób. W tym roku po raz pierwszy trasa wiodła tylko ulicami Wrześni.
Są dwie trasy, ale one odbywają się po tej samej wyznaczonym terenie. To znaczy inaczej, są dwa różne dystanse. Jeden bieg główny to jest na dziesięć kilometrów, a jest tak zwany mały kosynier na pięć kilometrów.
A taka pogoda jak jest dzisiaj, czyli niebo zachmurzone, to jest, rozumiem, dla biegacza o wiele lepsza pogoda niż jakby było słońce.
Dzisiejsza pogoda jest fantastyczna, wymarzona. Jest chłodno, nie ma słońca, e, także no, lepszej pogody nie, nie może być. Jest lekki wiatr, ale on nie powinien przeszkadzać, ponieważ tak jak mówiłem, biegniemy ulicami miasta. W zeszłym roku był upał, dzisiaj jest chłodno, także dzisiejsza pogoda jest o wiele lepsza.
W biegu udział wzięli zarówno zawodowcy, jak i amatorzy. Najszybciej bieg zakończył wielokrotny mistrz Polski, wrześnianin Tomasz Szymkowiak.
Jestem zadowolony, tym bardziej, że był to bieg samotny. Troszeczkę za mocno, za mocno zacząłem pierwsze dwa kilometry. Było to, był to bieg na, w granicach, na wynik w granicach dwudziestu ośmiu minut. Także tam y, troszkę przesadziłem, ale to wszystko przez to, że przez te pierwsze dwa kilometry niesamowity doping kibiców był, <laughs> dlatego troszkę mnie poniosło.
A pogoda, proszę ocenić, bardzo dobra, czy mogłaby być jeszcze lepsza?
Dla mnie taka pogoda jest idealna. Mogłoby nie wiać, bo troszeczkę w pewnych miejscach na trasie wiało i no wiadomo, jak się biegnie w grupie, tak się tego nie czuje. Ja biegłem sam i czułem ten wiatr, ale tak poza tym temperatura jest idealna. Ja nie lubię, jak świeci słońce, wolę, jak jest właśnie tak bardziej pochmurnie, więc dla mnie dzisiaj było naprawdę dobrze.
W kategorii kobiet najlepsza była Agnieszka Janasiak z Poznania, która dziesięciokilometrowy dystans pokonała w trzydzieści pięć minut i pięćdziesiąt sekund.
Biegło mi się bardzo dobrze. Trasa rzeczywiście e, płaska, bez podbiegów, e, więc bardzo dobrze.
A jakie jeszcze zawody czekają Panią w tym, w tym roku?
E, no dopiero zaczynam, czyli się rozkręcam. E, maraton myślę, że jesienią, e, najprawdopodobniej Poznań, ponieważ e, moim celem jest go wygrać po prostu w końcu. E, a tak to e, różne biegi uliczne e, w Polsce, za granicą. E, no przede wszystkim nastawiam się na pobicie życiówek na poszczególnych dystansach od pięciu kilometrów do maratonu.
Start biegu miał miejsce na wrzesińskim rynku, meta natomiast w parku imienia Dzieci Wrzesińskich.